Franciszek Karpiński, Żale Sarmaty nad grobem Zygmunta Augusta. Ty śpisz, Zygmuncie, a twoi sąsiedzi do twego domu goście przyjechali. Ty śpisz, a czeladź przyjęciem się biedzi tych, co cię czcili, co ci hołdowali. Gorzkie wspomnieme, gdy szczęście przeminie, czemuż i pamięć o nich nie zaginie. Nie zostawiłeś syna na stolicy przez jakieś na nas Boga rozgniewanie, którego by wnuk dziś po swej granicy rozrzucał postrach i uszanowanie. Po tobie poszła na handel korona, tron poniżony i rada stępiona. Ojczyzno moja na końcuś upadła, zamożna kiedyś i w sławę, i w siłę. Ta, co od morza aż do morza władła, kawałka ziemi nie ma na mogiłę. Jakże ten wielki trup do żalu wzrusza, w tym ciele była milionów dusza. Patrzcie, matczyne jakieś leży dziecię. W wyniosłych piersiach głęboka mu rana, którą szlachetne wychodziło życie. On nie uciekał, bo z przodu zadana, jeszcze znać w twarzy, jak jest zemsty chciwy. Zdaje się gniewać za co nieszczęśliwy, a tam poczciwość, kościół, wstyd zgwałcony, pożarem całe spłonęły osady, w dom gorejący właściciel wrzucany, pierwej mu wszystkie zrabowawszy składy, wszędzie zajadłość ogniem, śmiercią ciska, gdzie pojrzysz rozpacz, trupy, zgorzeliska. Po tych rozbojach jedni zniechęceni pod nieznajome rozbiegli się nieba, drudzy ostatnią nędzą przyciśnieni, w swych kiedyś domach dzisiaj żebrzą chleba. Insi rozdani na Moskwę i Niemce, na roli ojców płaczą cudzoziemce. Wy, co domowe opłakawszy klęski, poszliście naród ratować niewdzięczny. W tylu przygodach wasz oręż zwycięski pokazał światu, że i Polak zręczny. Cóż przynieśliście z powrotem w swą stronę? Ubóstwo, blizny, nadzieje zwiedzione. Oto krwią piękną ziemia utłuszczona konia i jeźdźca dzikiego wytucza. A głodne dzieci matka przymuszona panującego języka naucza. Tak jest, jak twardy wyrok jakiś kazał, inszych popisał, a Polskę wymazali. Wisło, nie Polak z ciebie wodę pije, jego się nawet zacierają ślady, on dziś przed swoim imieniem się kryje, które tak możne wsławiły pradziady. Już białym orłom i bratniej pogoni świat się przed laty nawykły nie skłoni. Zygmuncie, przy twoim grobie, gdy nam już wiatr nie powieje, składam niezdatną w tej dobie szablę, wesołość, nadzieję i tę lutnię biedną. Oto mój sprzęt cały. Łzy mi tylko jedne zostały.
Doceniasz? Subskrybuj.